Drodzy mieszkańcy gminy miasta Czerwionka-Leszczyny, zbliżają się święta Bożego Narodzenia, święta wyjątkowe, rodzinne. To czas pewnych podsumowań, czas życzeń, ale także i podziękowań. Drodzy mieszkańcy, dziękuję bardzo za wszelkie wyrazy wsparcia, które doznałem na przestrzeni całego roku. Jednocześnie dziękuję także za słowa konstruktywnej krytyki, która motywuje do lepszej pracy. Święta Bożego Narodzenia to święta wyjątkowe, rodzinne, o określonej atmosferze. To magia świąt. Stąd chciałbym, żeby te święta były świętami właśnie wyjątkowymi, w rodzinnym gronie, w mocnej atmosferze świątecznej. I na ten okres życzę Państwu wszystkiego dobrego. Przede wszystkim spędzenia ich w rodzinnym gronie z prezentami, które znajdują się pod choinką w pięknej atmosferze, której mogą towarzyszyć także tradycyjne kolędy. Natomiast na nowy 2024 rok życzę Państwu spełnienia wszystkich tych marzeń, które Państwo sobie życzą. Także tej atmosfery, która dzisiaj nam towarzyszy, a niech ona będzie na przestrzeni całego roku 2024. Ale przede wszystkim życzę Państwu zdrowia.